Witajcie, moi drodzy, już w siódmym odcinku serii Zagrajmy w Medievil. Już jesteśmy właśnie po ogrodach. Teraz odbierzemy nagrodę. Ciekawe, co to tym razem będzie.
Hey, Mr. Fortisque, I want to talk with you. If this Zorak so bad, why'd you get to go back? Why'd you of all people, Fortisque? It should be I, Blood Monath Skull Cleaver. When I lived, always I had a pile of slain strewn around me. You spend most of your time organizing a changing of the guard and playing croquet with the king. Still, I lend you my axe. You a swing her, you a throw her. She thirsts for a slaughter as much as I. Drink deep of demon blood, my proud beauty.
No i tutaj powiem wam, zdobyliśmy jedną z lepszych broni moim zdaniem. Ponieważ nie dość, że możemy atakować bezpośrednio wręcz, to możemy też na odległość. Broń atakuje i jak powraca, też zadaje obrażenia. Bardzo, bardzo fajna broń. Sprawdza się w kilku takich poziomach. Zresztą wam za chwilę też pokażę. No i udajemy się do następnej krainy. Ciekawe, co to tym razem będzie. Sprawdzimy. A tym razem dom wariatów. Za chwilę zobaczycie. Chyba lepszy tutaj będzie hammer jednak. Nie ma się co z nimi patyczkować. A ich będzie przybywać. Jest taka, wam powiem, survivalowa plansza.
No, tutaj nawet nie było źle, wam powiem. Słabo tylko z tarczą. Tutaj trzeba non-stop się poruszać, bo są te armatki. I najlepiej używać te ataki specjalne tej broni, żeby, wiadomo, szanować życie trzeba. O, teraz wyższe. Wam powiem, nienawidzę tych zombie bez głowy. Trzeba bardzo uważać.
No i pięknie. Powiem wam, dzisiaj idzie mi wyjątkowo dobrze w tą planszę. Zawsze tam miałem, pamiętam, jakieś problemy, a tutaj widzę bez problemu. No i jakoś to poszło. Tutaj było łatwiutko. O, teraz ta plansza będzie taka... Trzeba uważać na tą lawę, żeby nie paść, no i na te armaty, wiadomo. Nie, jednak wam powiem, nie można tutaj stać w miejscu, bo albo armaty, albo te zombie nas dosięgają. A tutaj proponuję użyć to, nasz nowy nabytek. I to jest właśnie spora zaleta tej broni. Zawsze wraca. Zawsze. O, teraz zmiana na Hammera.
Spróbujmy hammer. A czy tego axe. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. Coś mi się wydaje, że trzeba tam pójść. Pięknie. No, ja wam powiem, nie było tak strasznie. No, ale trzeba się tutaj, że tak powiem, naklikać. Trzeba, trzeba. Mamy, o, żytko. No, prawie. I tutaj chyba zdobędziemy kolejny gem, o ile dobrze pamiętam.
By heck, am I glad to see you. That Zarek tried to force me to hand over the shadow artifact. He means to release the demons from their tomb under the enchanted forest. But I said to him, I said, "You can't touch me, you lanky, lanky windbag. I'm the mayor." Aye, that told him. But then he had me locked up in here with all these nutters. Oh, it's been terrible. I haven't managed to get a word of sense out of anyone in weeks. Right. Well, I'll see myself out, thanks. You have a good look around, lad. Zarek's left some stuff lying about that I think you might find useful.
No i mamy już ostatni gem, on nam się przyda. Tak, mamy 2 na 2. Będziemy walczyć potem z takim smokiem. Ale to za jakiś czas. Czas udać się do Hall of Heroes. Ciekawe, co tym razem. Chyba jakiś skarb będzie albo życie. Chyba. Sprawdzimy.
Oh, Danielle, I've got something here I can give you, but I've no idea what it is. Do you fancy a little gamble, like?
O, myliłem się, jednak broń będzie. O, to jest jeden z bardzo ciekawych łuków z ogniem. Wystarczy raz trafić, a ogień już robi praktycznie za nas całą robotę. Bardzo dobra broń. W sumie najlepszy łuk. Okej, to by było na tyle w tym odcinku. Następny odcinek myślę będzie w najbliższą sobotę. Zobaczymy zresztą. Także krótki odcinek. Plansza, sami widzieliście, nie była taka trudna, tylko trzeba bardzo uważać. No i trzeba było używać tej broni. Szczególnie tą polecam. Tą hammer cały czas biegacie i uderzacie. Wtedy podmuch robi za nas robotę. Dzięki temu mniej tracimy życia, także polecam tą broń na tą planszę, na ten dom wariatów. Okej, to ja się z wami żegnam. Do następnego, cześć!